To, że są trzy rozmiary kawy czy porcji frytek, to nie przypadek. To wykorzystanie ciekawego błędu poznawczego. Jakiś czas temu Dan Ariely, ekonomista behawioralny, trafił na dziwną ofertę prenumeraty magazynu The Economist. Miał do wyboru trzy opcje. Wersję internetową za $59, wersję papierową za $125 oraz wersję papierową wraz z wersją internetową też za $125. I to brzmi jak błąd, no bo po co ktoś miałby brać sam papier, skoro w tej samej cenie może mieć wersję papierową i cyfrową razem? Ariely postanowił to sprawdzić na studentach MIT. Gdy studenci widzieli te trzy opcje, 84% wybierało najdroższy pakiet łączony. Nikt nie brał głupiej opcji numer 2. Wszyscy myśleli, że ogrywają system, biorąc więcej w cenie papieru. Wtedy Ariely usunął tę głupią środkową opcję. Została tylko tania wersja cyfrowa oraz kombo cyfrowej i papierowej. I co się stało? Preferencje się odwróciły. Teraz 68% ludzi wybrało najtańszą opcję za $59. Ta bezsensowna środkowa opcja była tam celowo. To był wabik. Jej jedynym zadaniem było sprawienie, by najdroższa oferta wyglądała na wybitną okazję i nazywa się to efektem wabika. I korporacje stosują to na tobie codziennie. Są to wszelkiego rodzaju pakiety subskrypcyjne. Basic, Standard, Premium. Podobnie produkty spożywcze. Mała kawa kosztuje 14 zł, średnia 18, a wielki kubek 19. Patrzysz na średnią i myślisz, złotówka różnicy, biorę największą, bo najbardziej się opłaca. No nie opłaca się. Po prostu kupiłeś więcej płynu, którego nie potrzebowałeś, bo matematyka wyłączyła ci logikę. Twój mózg nie ocenia wartości produktu. Ocenia tylko różnicę pomiędzy opcjami, które podstawi ci sprzedawca. Przez to łatwo łapiemy się na wabiki. A jeśli chcesz przestać łapać się na to i na inne manipulacje, sprawdź mój 40-minutowy kurs wideo Neuropułapki. Link w bio. Ja jestem Nikodem, uczę krytycznego myślenia. Jeśli chcesz więcej takich materiałów, zaobserwuj mnie po więcej.